Dręczyciele zaczęli wyśmiewać nową dziewczynę i próbowali ją uderzyć w policzki. Wielki błąd. Wpadła w furię i ich pobiła. Lena Kowalska szła ze spuszczoną głową, poruszając się po zatłoczonych korytarzach liceum numer pięć. W tysiąc dziewięćset wieku szesnastu lat znowu była nową dziewczyną. To była jej trzecia szkoła w ciągu czterech lat dzięki karierze dyplomatycznej jej matki. Każda przeprowadzka oznaczała zaczynanie od nowa, poznawanie nowych twarzy, nowych zasad, nowych hierarchii społecznych. Przy wzroście sto sześćdziesiąt centymetrów, drobnej posturze, prostych czarnych włosach, które nigdy nie chciały się ułożyć i okrągłych okularach, które ukrywały jej ciemne oczy, Lena nie wyróżniała się z tłumu. Zazwyczaj tak wolała. Czego nikt w liceum numer pięć nie wiedział, czego nikt w żadnej z jej szkół nigdy na początku nie wiedział, to to, że Lena trenowała taekwondo od siódmego roku życia. Jej matka, była operatorka sił specjalnych, nalegała, aby nauczyła się bronić. Dziewięć lat intensywnego treningu przekształciło ją w groźną wojowniczkę z błyskawicznymi refleksami i czarnym pasem drugiego stopnia. Potrafiła pokonać przeciwników dwukrotnie większych od niej, nie pocąc się. Ale Lena nigdy się tym nie chwaliła. Rodzice zawsze uczyli ją, że walka jest tylko do samoobrony, nigdy do popisywania się. Prawdziwa siła to wiedzieć, kiedy nie walczyć, mawiała jej matka. Poza tym, będąc wiecznie nową uczennicą, zawsze starała się wtopić w tło, a nie wyróżniać. Liceum numer pięć było nowoczesnym budynkiem ze szkła i stali w sercu miasta, z prawie dwa tysiące uczniów podzielonych na wyraźne warstwy społeczne. Lena była tam dokładnie od dwóch tygodni i już zmapowała strefy zagrożenia. Dziedziniec za budynkiem naukowym, strefa automatów w piwnicy i północny korytarz, gdzie samozwańczy władcy szkoły urządzali swoje sądy. Tymi władcami dowodził Marek Nowak, uczeń ostatniej klasy z idealnie ułożonymi blond włosami, markowymi ubraniami i wiecznym uśmieszkiem, którego nauczyciele jakoś nigdy nie zauważali. Jego głównymi pomagierami byli Jarek Wiśniewski, zapaśnik z większą masą mięśniową niż rozumem, i Emil Dąbrowski, bez związku z Leną, szczupły chłopak o kalkulujących oczach, który zdawał się czerpać prawdziwą przyjemność z dyskomfortu innych. Poruszali się po szkole, jakby byli jej właścicielami i pod wieloma względami tak było. Lena słyszała o nich szepty, zanim jeszcze otworzyła swoją szafkę pierwszego dnia. Trzymaj się z daleka od Marka i jego ekipy, ostrzegła ją przyjazna dziewczyna o imieniu Zosia. Co semestr wybierają sobie kogoś nowego. W zeszłym roku doprowadzili drugoklasistę do przeniesienia się do innej szkoły. Przez pierwsze dwa tygodnie Lena skutecznie unikała ich uwagi. Wybierała alternatywne trasy między lekcjami, jadła lunch na dziedzińcu i starała się być jak najbardziej niezauważalna. Ale niewidzialność, jak się uczyła, miała ograniczony czas przydatności. Zaczęło się, jak to często bywa, od czegoś małego. Lena spieszyła się na lekcję fizyki, z rękami pełnymi książek, gdy zaokrągliła róg i prawie zderzyła się z Jarkiem. Uważaj, warknął, mierząc ją wzrokiem od góry do dołu z przymrużonymi oczami. Przepraszam, mruknęła Lena, omijając go i kontynuując drogę. Hej, zawołał za nią. Jesteś nowa, prawda? Jak masz na imię? Lena zawahała się, po czym odpowiedziała, nie odwracając się. Lena. Lena, powtórzył, przeciągając sylaby drwiąco. Lepiej uważaj, dokąd idziesz następnym razem, Lena. Czuła jego oczy na swoich plecach, gdy odchodziła, i coś w jej żołądku się zacisnęło. Rozpoznała oceniające spojrzenie w jego oczach. Widziała je wcześniej w innych szkołach. Spojrzenie drapieżnika oceniającego potencjalną ofiarę. Następnego dnia jej książki zostały wytrącone z rąk, gdy stała przy swojej szafce. Podniosła wzrok i zobaczyła Emila odchodzącego, śmiejącego się z grupą przyjaciół. Ups, zawołał przez ramię. Nie zgrabiasz. Kilka dni później sam Marek wsunął się na miejsce obok niej na dziedzińcu, gdy myślała, że jest bezpiecznie tam zjeść, zamiast się ukrywać. Więc jesteś nowym przypadkiem do opieki, powiedział konwersacyjnie, jakby byli starymi przyjaciółmi. Lena nikt znikąd. Lena trzymała wzrok na jedzeniu, po prostu próbuje zjeść lunch. Czyż nie wszyscy? Marek uśmiechnął się do swojego własnego nieżartu. Chodzi o to, nowa dziewczyno, że tutaj pewne rzeczy działają w określony sposób, a zasada numer jeden to znać swoje miejsce. Pochylił się bliżej, ściszając głos. A twoje miejsce nie jest tutaj z normalnymi ludźmi. Twoje miejsce jest... Cóż, jeszcze nie jestem pewien, ale my to dla ciebie ustalimy. Lena poczuła, jak jej mięśnie się napinają, jej ciało instynktownie przygotowuje się na zagrożenie. Świadomie się rozluźniła, skupiając się na oddechu, tak jak uczył tają jej mistrz. To nie jest dojang, to nie jest walka, nie możesz tu walczyć. Dzięki za powitanie, powiedziała płasko, zbierając swoje rzeczy, ale sama znajdę swoje miejsce. Ręka Marka wystrzeliła, chwytając ją za nadgarstek, nie na tyle mocno, żeby zabolało, ale wystarczająco stanowczo, żeby coś udowodnić. To nie tak działa. Przez ułamek sekundy Lena obliczyła dokładnie, jak mogłaby zerwać ten chwyt, jak łatwo mogłaby przerzucić Marka przez stół, jak szybko mogłaby go unieruchomić w uścisku, który sprawiłby, że łapałby powietrze. Ale zamiast tego zrobiła to, czego oczekiwano od nieśmiałej nowej dziewczyny. Wyrwała rękę i pośpiesznie wyszła z dziedzińca, a za nią podążał dźwięk śmiechu. Incydenty eskalowały od tego momentu. Jej książki były regularnie zrzucane na podłogę. Jej szafka była zaklejona gumą. Szepty podążały za nią na korytarzach. Plotki o tym, dlaczego się przeniosła. Wulgarne żarty o jej wyglądzie, ubraniach, cichym zachowaniu. Na lekcjach anonimowe kulki z papieru uderzały ją w tył głowy, gdy nauczyciel nie patrzył. To nie było nic, czego Lena wcześniej nie doświadczyła i nic, z czym nie mogłaby sobie poradzić. Trzymała się na uboczu, wykonywała swoją pracę i skupiała się na przetrwaniu każdego dnia. W nocy trenowała w wolnym pokoju, który przerobili na małą domową siłownię, wyładowując frustrację na worku treningowym, przypominając sobie, dlaczego nie oddaje. Nigdy nie warto. To tylko pogarsza sprawę. Tego właśnie chcą reakcji. Ale Marek i jego ekipa zdawali się traktować jej brak reakcji jako dalsze wyzwanie. Byli przyzwyczajeni do uzyskiwania odpowiedzi. Łez, złości, błagania. Spokojny dystans Leny wyraźnie ich irytował. Sprawiał, że naciskali mocniej. Trzy tygodnie po rozpoczęciu semestru Lena znalazła się w pułapce w północnym korytarzu po szkole. Została dłużej, żeby pracować nad projektem w pracowni komputerowej, a korytarze były w większości puste. Zobaczyła ich nadchodzących, Marka na czele, z Jarkiem i Emilem flankującymi go jak lojalni porucznicy, ale nie było dokąd uciec. No proszę, kto to jest? Powiedział Marek, jego głos odbijał się echem w pustym korytarzu. Lena nikt, całkiem sama. Lena mocniej ścisnęła pasek plecaka. Muszę iść do domu. Słyszycie to, chłopaki? Marek spojrzał na swoich przyjaciół. Ona musi iść do domu, pewnie musi iść popłakać mamusi, jacy wszyscy są wredni w jej nowej szkole. Widziałem ją na wu efie, dodał Jarek. Zawsze przebiera się w kabinie w łazience. Pewnie wstydzi się swojego ciała. Skrzywił się. Nie żeby było na co patrzeć. Lena poczuła, jak jej policzki płoną. To prawda, że przebierała się prywatnie. Nie z powodu wstydu, ale dlatego, że nie chciała, aby ktokolwiek zobaczył zarysowane mięśnie, które zdradziłyby jej trening. Po prostu pozwólcie mi przejść, powiedziała, próbując utrzymać głos spokojny. Albo co? Emil podszedł bliżej. Co zamierzasz z tym zrobić? Nic, pomyślała Lena. Nic nie zrobię, bo tak zawsze robię. Taka była zasada. Taka była zasada w jej poprzedniej szkole i tej przed nią. Trzymaj głowę nisko. Nie rób zamieszania. I tak niedługo się przeprowadzimy. Tyle, że jej matka obiecała jej, że tym razem zostają, przynajmniej do ukończenia szkoły. To nie była tymczasowa sytuacja, którą mogła przeczekać. To było teraz jej życie. Po prostu chcę iść do domu, powtórzyła, nienawidząc tego, jak cicho brzmiał jej głos. Marek stanął przed nią, całkowicie blokując jej drogę. Wiesz, co jest twoim problemem, Lena? Myślisz, że jesteś od nas lepsza. Chodzisz taka cicha, jakbyś była tak bardzo lepsza, że nawet nie możesz się pofatygować, żeby zareagować. Wcale tak nie myślę, powiedziała Lena. Kłamczucha, syknął Emil. Wszyscy mówią o tym, jak patrzysz na ludzi, jakby byli poniżej ciebie. To nie była prawda. Lena celowo unikała kontaktu wzrokowego z kimkolwiek, ale wiedziała, że to nie ma znaczenia. Już zdecydowali, kim jest i na co zasługuje.
Rusz się, powiedziała tym razem z nieco większą siłą. Zmuś mnie, rzucił Marek, robiąc kolejny krok w jej stronę. A potem Jarek był za nią, zbyt blisko, i poczuła, jak jego ręce zsuwają się po jej plecach w stronę jej tyłu. Może potrzebuje trochę uwagi, powiedział ze śmiechem w głosie. Pokażmy jej, jak witamy tutaj nowe dziewczyny. Lena poczuła, jak ogarnia ją spokojna jasność. Czas zdawał się zwalniać, gdy poczuła rękę Jarka poruszającą się w stronę jej pośladków. Bez zastanowienia, czysty instynkt i trening przejęły kontrolę. Odwróciła się, chwytając jego nadgarstek w uścisk, który sprawił, że wysapał ze zdziwienia. Jednym płynnym ruchem skręciła mu ramię za plecy, używając jego własnego pędu, żeby uderzyć go twarzą. Kew ścianę, co do... Zaczął Marek, ale nie dokończył zdania, ponieważ Lena już puściła Jarka, który osunął się na podłogę w szoku i zwróciła uwagę na przywódcę. Poruszała się z szybkością, która wydawała się niemożliwa dla kogoś jej rozmiarów, podcinając nogi Marka wprawnym kopnięciem. Wylądował twardo na plecach. Powietrze uciekło z jego płuc w bolesnym świszczeniu. Emil, widząc, że jego przyjaciele zostali pokonani w kilka sekund, rzucił się na Lenę z dzikim, wściekłym krzykiem. Łatwo go ominęła, używając jego własnego pędu przeciwko niemu i przerzuciła go przez biodro. Wylądował obok Marka z hukiem, który odbił się echem w korytarzu. Cała konfrontacja trwała mniej niż dziesięć sekund. Lena stała w centrum powalonych dręczycieli. Jej oddech był równy, jej postawa zrównoważona i gotowa. Dziewięć lat treningu sprawiło, że te ruchy były dla niej tak naturalne jak chodzenie. Nigdy więcej mnie nie dotykajcie, powiedziała. Jej głos był niski i opanowany. Nie mówcie do mnie, nie patrzcie na mnie, zostawcie mnie w spokoju. Jarek jako pierwszy się pozbierał, podnosząc się z podłogi. Jego twarz była czerwona od mieszanki bólu, szoku i upokorzenia. Jesteś szalona, wysapał. Nie, poprawiła Lena, spokojnie poprawiając okulary. Jestem wyszkolona, jest różnica. Przekroczyła Marka, który wciąż próbował złapać oddech, i ruszyła korytarzem. Dopiero gdy była poza budynkiem, chłodne popołudniowe powietrze uderzyło ją w twarz. Pozwoliła sobie poczuć ciężar tego, co się właśnie stało. Jej ręce lekko drżały nie ze strachu, ale z przypływu adrenaliny i uwolnienia tygodni nagromadzonego napięcia. Mama mnie zabije, pomyślała, ale głęboko w duszy wiedziała, że jej matka zrozumie. Nie chodziło o popisywanie się czy szukanie walki. To była prawdziwa samoobrona. Czego Lena nie zdawała sobie sprawy, to że nie byli sami w tym korytarzu. Zosia, dziewczyna, która jako pierwsza ostrzegła ją o Marku i jego ekipie, nadchodziła zza rogu i była świadkiem całej konfrontacji. Następnego ranka historia rozeszła się po liceum numer pięć jak pożar, stając się coraz bardziej rozbudowana z każdym kolejnym opowiadaniem. Lena przyszła do szkoły i zastała ludzi wpatrujących się w nią. Rozmowy milkły, gdy przechodziła, ale było inaczej niż wcześniej. W tych spojrzeniach nie było drwiny, żadnego okrutnego rozbawienia.
Zamiast tego widziała coś nowego. Szacunek, podziw i więcej niż trochę strachu. Czy to prawda? Zosia zagrodziła jej drogę przed pierwszą lekcją. Naprawdę powaliłaś ich wszystkich trzech? Lena poczuła, jak jej żołądek opada. Nie chcę o tym rozmawiać. Mówią, że jesteś jak jakaś ninja, wtrąciła inna dziewczyna, że przerzuciłaś Jarka przez głowę. To nie do końca. Marek mówi wszystkim, że pozwolił ci wygrać, dodał chłopak, z którym Lena nigdy nie rozmawiała, ale Emil ma siniaka wielkości piłki do softballu na biodrze, a Jarek ledwo może obrócić głowę. Lena na chwilę zamknęła oczy. Tego właśnie nie chciała. Uwagi, plotek, stania się centrum plotek, ale nie dało się cofnąć tego, co się stało. Przetrwała poranek w mgle szeptów i spojrzeń. Do lunchu usłyszała co najmniej pięć różnych wersji walki, każda bardziej przesadzona od poprzedniej. Według niektórych powaliła wszystkich trzech chłopców nieprzytomnych. Inni twierdzili, że miała ukrytą broń do sztuk walki w plecaku. Jeden szczególnie kreatywny pierwszoklasista opowiadał każdemu, kto chciał słuchać, że Lena jest w tajnym rządowym programie szkoleniowym. Ale najbardziej zaskakujące było to, że Marka, Jarka i Emila nigdzie nie było widać. Nie siedzieli w stołówce przy swoim zwykłym stole, nie patrolowali korytarzy między lekcjami, jakby zniknęli. Lena siedziała sama na lunchu, grzebiąc w jedzeniu i próbując ignorować spojrzenia, gdy poczuła, że ktoś wsuwa się na ławkę naprzeciwko niej. Podniosła wzrok i zobaczyła siedzącego tam Marka, ale nie z jego zwykłą pewnością siebie. Jego ramiona były opuszczone, oczy spuszczone. Na podstawie jego gardła, gdzie uderzył o podłogę, tworzył się siniak. Czego chcesz? Zapytała Lena, natychmiast będąc w pogotowiu. Marek rozejrzał się, wyraźnie czując się niekomfortowo pod dziesiątkami oczu obserwujących ich. Chciałem tylko powiedzieć, to co się stało wczoraj, nie powinno się wydarzyć, dokończyła Lena. I nie powtórzy się, jeśli ty i twoi przyjaciele zostawicie mnie w spokoju. Marek skinął powoli głową. To fair. Zawahał się, po czym dodał ciszej. Gdzie nauczyłaś się tak walczyć? Mimo woli Lena poczuła, jak mały uśmiech pojawia się na jej ustach. Mama zaczęła mnie uczyć, gdy miałam siedem lat. Mam czarny pas w taekwondo i od dziesiątego roku życia brałam udział w sparingach turniejowych. Oczy Marka rozszerzyły się. Serio? To, to właściwie całkiem fajne. Wtedy przez system nagłośnienia rozległo się ogłoszenie. Lena Kowalska, proszę zgłosić się do gabinetu dyrektora. Lena Kowalska do gabinetu dyrektora. Lena westchnęła. Spodziewała się tego. Chyba ktoś powiedział. To nie ja, powiedział szybko Marek. I to nie był ani Jarek, ani Emil, nikomu nie powiedzieliśmy. Lena spojrzała na niego badawczo, próbując wykryć kłamstwo, ale wydawał się szczery. Dzięki, chyba. Idąc do gabinetu dyrektora, Lena przygotowała się na najgorsze. Bójka na terenie szkoły oznaczała automatyczne zawieszenie w większości szkół, być może nawet wydalenie. Jej rodzice zostaliby wezwani. Byłyby dyskusje o jej zarządzaniu gniewem i odpowiednim rozwiązywaniu konfliktów. Przeszła przez to wcześniej, w swojej pierwszej szkole, gdy w końcu pękła po miesiącach nękania. Ironia polegała na tym, że dręczyciele nie otrzymali żadnej kary poza surową rozmową. Dyrektor Jankowska była surowo wyglądającą kobietą z siwymi włosami i przenikliwymi zielonymi oczami. Gestem wskazała Lenie, żeby usiadła naprzeciwko jej biurka. Panno Kowalska, zaczęła, usłyszałam niepokojące doniesienia o wczorajszej popołudniowej sprzeczce. Lena wzięła głęboki oddech. Tak, proszę pani. Czy zechciałaby pani wyjaśnić, co się stało? Lena powiedziała jej prawdę, nie upiększając ani nie szukając wymówek. Wyjaśniła, jak Marek, Jarek i Emil nękali ją od tygodni. Opisała, jak została zapędzona w róg korytarza i jak Jarek próbował ją obmacywać. Przyznała się do użycia swojego treningu sztuk walki do obrony. Wiem, że walka nie jest dozwolona, zakończyła, i jestem gotowa przyjąć każdą karę, którą uzna pani za stosowną, ale chcę jasno powiedzieć, że to nie ja zaczęłam i zrobiłam tylko to, co uważałam za konieczne, aby się chronić. Dyrektor Jankowska słuchała bez przerwy. Jej wyraz twarzy niczego nie zdradzał. Teraz pochyliła się do przodu z rękami splecionymi na biurku. Panno Kowalska, czy wie pani, że mamy kamery bezpieczeństwa we wszystkich korytarzach? Serce Leny opadło. Nie, proszę pani. Cóż, mamy i bardzo dokładnie przejrzałam nagranie z wczorajszego popołudnia. Dyrektor wzięła pilota i odwróciła się w stronę małego ekranu na ścianie. Chciałaby pani to zobaczyć? Nie czekając na odpowiedź, nacisnęła play. Ziarniste, czarno-białe nagranie wyraźnie pokazywało, jak Lena jest zapędzona w róg. Pokazywało rękę Jarka poruszającą się w stronę jej pośladków. Pokazywało jej skuteczne ruchy samoobrony, które powaliły wszystkich trzech chłopców na ziemię, nie powodując poważnych obrażeń. Cały incydent, dokładnie tak jak opisała go Lena, był tam na filmie. Dyrektor Jankowska zatrzymała wideo. Napaść seksualna to poważne przestępstwo w tej szkole, panno Kowalska. Podobnie jak fizyczne zastraszanie i nękanie. Wszyscy trzej młodzi mężczyźni zostali zawieszeni, a pan Wiśniewski czeka dodatkowe postępowanie dyscyplinarne za jego niestosowne dotykanie. Lena mrugnęła ze zdziwienia. Nie mam kłopotów? Za obronę przed niechcianym kontaktem seksualnym? Z pewnością nie. Wyraz twarzy dyrektor Jankowskiej lekko złagodniał. Chociaż doceniłabym, gdyby w przyszłości rozważyła pani mniej dramatyczne metody samoobrony. Może krzyk o pomoc albo zgłoszenie nękania nauczycielowi, zanim eskaluje do tego punktu. Tak, proszę pani, powiedziała Lena, czując ulgę. Powiedziawszy to, kontynuowała dyrektor, pani umiejętności sztuk walki są całkiem imponujące. Nasz klub samoobrony dla dziewcząt przydałby się ktoś z pani wiedzą. Może rozważyłaby pani wolontariat jako instruktor rówieśniczy? To mogłoby być bardziej konstruktywne ujście dla pani umiejętności. Lena poczuła, jak na jej Twarzy pojawia się szczery uśmiech po raz pierwszy od tygodni. Bardzo bym tego chciała właściwie. Kiedy Lena wróciła na lekcję, szepty podążały za nią, ale teraz były inne. Wiadomość o zawieszonych dręczycielach rozeszła się, wraz z plotkami, że Lena została poproszona o nauczanie samoobrony zamiast być ukarana. Do końca dnia trzy różne dziewczyny podeszły do niej, pytając o naukę tego ruchu, którego użyła na Jarku. Prawdziwa zmiana nastąpiła w następnym tygodniu, kiedy Marek, Jarek i Emil wrócili z zawieszenia. Byli przygaszeni, unikając kontaktu wzrokowego z Leną, gdy mijali ją na korytarzach. Jarek w szczególności zdawał się omijać ją szerokim łukiem, wpatrując się w podłogę, gdy tylko była w pobliżu. Ale w środę stało się coś nieoczekiwanego. Lena jadła lunch z Zosią i kilkoma innymi dziewczynami, gdy Marek podszedł do ich stołu. Rozmowa natychmiast ucichła, gdy wszyscy patrzyli ostrożnie. Mogę z tobą porozmawiać? Zapytał Lenę. Na osobności? Lena zawahała się, po czym skinęła głową. Zaraz wracam, powiedziała swoim nowym przyjaciółkom. Poszła za Markiem do cichego kąta stołówki, zachowując ostrożny dystans. Co jest? Marek potarł kark, wyraźnie czując się niekomfortowo. Chciałem po prostu przeprosić chyba za wszystko. To, co zrobiliśmy, było schrzanione. Nie były to najbardziej elokwentne przeprosiny, ale czerwony rumieniec wspinający się po szyi Marka sugerował, że były szczere. Okej, powiedziała po prostu Lena. To wszystko? Okej? Co chcesz, żebym powiedział, że ci wybaczam? Nie wiem, czy już to robię. Marek skinął powoli głową. To fair. Po prostu dużo myślałem podczas zawieszenia o tym, dlaczego robię to, co robię i nie jestem z tego dumny. Nie? Powinieneś być, zgodziła się Lena. Wiem. Zawahał się, po czym dodał, mój tata jest trochę dupkiem. Zawsze mówi o byciu mężczyzną, byciu twardym, nie przyjmowaniu byle czego od nikogo i chyba myślałem, że to właśnie robię. Jestem twardy, ale tak naprawdę byłem po prostu nim. Lena nie spodziewała się takiego poziomu autorefleksji od Marka. Przyjrzała się jego twarzy, widząc tam wrażliwość, którą zazwyczaj starannie ukrywał. Nie musisz być taki jak on, powiedziała w końcu. Możesz wybrać, żeby być lepszym. Nie wiem jak, przyznał Marek. Lena zastanowiła się nad nim przez chwilę. Cóż, na początek mógłbyś mi w czymś pomóc. W przyszłym tygodniu prowadzę warsztaty samoobrony dla klubu dziewcząt. Przydałby się wolontariusz do pokazów. Brwi Marka uniosły się. Chcesz, żebym pomógł? Po wszystkim? Nie chodzi o ciebie, wyjaśniła Lena. Chodzi o pomoc innym dziewczynom w nauce obrony. I może to pomoże ci zrozumieć, jak to jest być po drugiej stronie zastraszania. Powolny uśmiech rozprzestrzenił się na twarzy Marka. Jesteś trochę przerażająca, wiesz o tym? Dobrze, powiedziała Lena z własnym małym uśmiechem. Pamiętaj o tym następnym razem, gdy pomyślisz o nękaniu kogoś. Następne kilka tygodni przyniosło zmiany w liceum numer pięć, których nikt nie mógł przewidzieć. Liczba członkiń klubu samoobrony dla dziewcząt potroiła się, a Lena prowadziła warsztaty dwa razy w tygodniu. Marek, wierny słowu, Pojawił się jako wolontariusz, pozwalając Lenie przerzucać się i unieruchamiać w pokazach, które wywoływały aplauz dziewcząt. Co bardziej zaskakujące, Emil dołączył do kółka teatralnego, gdzie jego talent do występowania, wcześniej używany głównie do wyśmiewania innych, znalazł bardziej pozytywne ujście. Jarek po ostrej rozmowie ze swoim trenerem zapasów na temat szacunku dla kobiet stał się niemal boleśnie uprzejmy, składając niezręczne przeprosiny innym uczniom, których nękał w przeszłości. Lena znalazła coś, czego nigdy nie miała w żadnej ze swoich poprzednich szkół – przyjaciół. Prawdziwych przyjaciół, którzy znali jej mocne strony i szanowali ją za nie, zamiast się jej bać lub oczekiwać, że będzie je ukrywać. Zosia i kilka innych dziewcząt z klubu samoobrony stały się stałymi towarzyszkami lunchu, a wkrótce Lena była zapraszana na grupy studyjne i weekendowe spotkania. Pewnego popołudnia, około miesiąc po incydencie na korytarzu, Lena szła do domu, gdy usłyszała kroki za sobą. Odwróciła się i zobaczyła Jarka biegnącego, żeby ją dogonić. Hej, powiedział lekko zdyszany, mogę iść z tobą? Też idę w tę stronę. Lena skinęła ostrożnie głową. Szli w milczeniu przez kilka minut, zanim Jarek znowu się odezwał. Nigdy cię właściwie nie przeprosiłem, powiedział. Za to, wiesz, za próbę urwał, jego twarz zaczerwieniła się. Obmacywać mnie, odpowiedziała Lena. Tak. Jarek wyglądał na szczerze zawstydzonego. To było złe. Naprawdę złe i przepraszam. Dlaczego to zrobiłeś? Zapytała Lena szczerze ciekawa. Jarek milczał przez dłuższą chwilę. Szczerze, bo myślałem, że mogę. Bo Marek i Emil patrzyli, a ja chciałem wyglądać fajnie, bo tak robili faceci tacy jak my, z dziewczynami takimi jak ty. Dziewczynami takimi jak ja? Dziewczynami, które się nie broniły. Jarek skrzywił się. Tyle, że ty się broniłaś i powinnaś była. To, co zrobiłem, co próbowałem zrobić, nie było w porządku. Lena przyglądała mu się, gdy szli. Nie, nie było. Ale doceniam przeprosiny. Moja młodsza siostra dołączyła do twojej klasy samoobrony, powiedział Jarek po kolejnej chwili ciszy. Maja jest pierwszoklasistką. Lena skinęła głową. Pamiętała Maję, cichą dziewczynę z tymi samymi brązowymi włosami, co Jarek, ale bez jego pewności siebie. Ma dobre instynkty. Tak cóż, nie chcę, żeby kiedykolwiek czuła, że nie może się bronić. Jarek kopnął kamień na chodniku. Nie chcę, żeby bała się facetów takich jak ja. Więc nie bądź takim facetem, powiedziała po prostu Lena. Jarek skinął powoli głową. Pracuję nad tym. Kiedy dotarli do rogu, gdzie ich drogi się rozchodziły, Jarek wyciągnął rękę. Bez urazy? Lena zawahała się, po czym uścisnęła ją. Dochodzimy do tego. Tego wieczoru, gdy Lena trenowała w wolnym pokoju z mamą, zadając precyzyjne kopnięcia w ciężki worek, opowiedziała jej całą historię, jak była nękana, jak w końcu się broniła i jak zmieniły się rzeczy od tamtej pory. Przepraszam, że nie powiedziałam ci wcześniej, zakończyła. Bałam się, że będziesz zła, że użyłam mojego treningu w ten sposób. Jej matka lekko poprawiła postawę, tak jak robiła to od siódmego roku życia Leny. Lena, nigdy nie uczyłam cię walczyć, żebyś mogła krzywdzić innych. Uczyłam cię, żebyś nigdy nie musiała się bać. Ale zawsze mówiłaś, że walka powinna być ostatecznością, przypomniała jej Lena. I czy tak było? Zapytała jej matka. Czy próbowałaś wszystkiego innego? Lena pomyślała o tygodniach unikania, o trzymaniu głowy nisko, o znoszeniu nękania bez skargi. Tak, powiedziała w końcu, to była ostateczność. Jej matka skinęła głową z aprobatą. Więc zrobiłaś dokładnie to, do czego byłaś szkolona. Chroniłaś siebie, nie powodując niepotrzebnych szkód. Podała tarczę. Teraz pokaż mi tę kombinację jeszcze raz. W miarę postępu semestru dziedzictwo tego, co uczniowie nazywali teraz konfrontacją na korytarzu, wciąż rozprzestrzeniało się po liceum numer pięć. Dyrektor wprowadziła surowszą politykę antynękaniową. Klub samoobrony dla dziewcząt stał się jedną z najpopularniejszych zajęć pozalekcyjnych. Marek, który wcześniej nie wykazywał większego zainteresowania nauką, odkrył talent do mediacji rówieśniczej. Ale dla Leny najważniejsza zmiana była bardziej osobista. Po raz pierwszy poruszała się po szkole, nie ukrywając tego, kim jest. Nadal nosiła okulary, nadal zmagała się z niesfornymi włosami, nadal wolała książki od imprez, ale już nie garbiła ramion ani nie unikała kontaktu wzrokowego. Stała prosto, mówiła wyraźnie i pozwalała swojej sile pokazywać się w sposób wykraczający poza fizyczne demonstracje. W ostatni dzień przed feriami zimowymi Lena znalazła małą paczkę w swojej szafce. W środku był breloczek z maleńką parą mosiężnych kastetów i notatka o treści. Dla dziewczyny, która nauczyła nas wszystkich stawać w obronie siebie. Dzięki za pobudkę. M J N E. Lena uśmiechnęła się, przypinając go do plecaka. Przyszła do liceum numer pięć, spodziewając się być niewidzialną, przetrwać następne dwa lata, nie robiąc zamieszania. Zamiast tego znalazła swój głos, swoją pewność siebie i miejsce, do którego naprawdę należała. Idąc do stołówki, żeby spotkać się z przyjaciółmi, Lena zastanawiała się nad wszystkim, co zmieniło się od tamtego dnia na korytarzu. Dręczyciele wybrali niewłaściwą dziewczynę na cel, owszem, ale może w dziwny sposób wybrali dokładnie właściwą, tę, która mogła pokazać im i wszystkim innym, że siła nie polega na zastraszaniu czy strachu, ale na stawaniu w obronie tego, co słuszne, ochronie siebie i innych i posiadaniu odwagi, by być dokładnie tym, kim się jest. Lena pchnęła drzwi stołówki z głową uniesioną wysoko. Nieśmiałej nowej dziewczyny już nie było.